Witam widza bardzo serdecznie, z tej strony Jupiter, zaczynamy sobie Tanrotę, mamy Legę z Tanro! Halo, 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 halo! Czapa z Tanrota! Elo, no ładnie, ładnie, ładnie. Kurde, szkoda, że na P W, naprawdę mega szkoda, że na P W.
<laughs> No, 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 no. <laughs> Oh, he tried it. <laughs> Oh!
Eee, no niestety. Ale Lega, Lega z T H. Lega z T H. Ładnie. Naprawdę ładnie. Da fuck? Ej, co tu się stało? O co chodzi? Widzowie? Ej, o co chodzi? X D? Czemu ja złapałem to... Czekaj. Da fuck? Czemu ja złapałem czapy na pala woja przy czterech wojownikach? Da... Czy, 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 czy... Da... Co tu się odwaliło? Czekajcie, o co chodzi? E, widzowie, jestem. Jakby... <laughs> Co tu się właśnie stało? Co tu się stało? E... Hmm. Jakby to powiedzieć? <laughs> X D. <laughs> No nie wiem, nie wiem widzowie, co, co ja mam powiedzieć. Jakby ogólnie, no są u nas kolejki w klanie na legendy. I jakby... No ja ziksowałem ze wszystko oprócz Hera i Legii, no bo...
<laughs> No, no bo czemu by nie, no. Ale no było czterech chyba wojów, czy, czy tam pięciu i, i paladyni jacyś byli? O, o co tu chodzi? No, niepojęte. O proszę, dwa heropierki. No i to się, to się szanuje, to się łapie. To się szanuje, to się łapie, widzowie. Jakby to, co się stało, to jest po prostu niepojęte. To, co się stało, to jest po prostu niepojęte. E, ale jakby G Z dla mnie, X D w tych wszystkich debili. Znaczy, nie, nie to, żebym obrażał, ale nie wiem, jak można poiksować swoje itemy, tak? Czekajcie, bo mu-, no aż nie wytrzymam. <laughs> Napisałem już zastępcy, pozdrawiam oczywiście Skorpiona. <laughs> Co za... Nie no, szczerze powiem tak, idiotyzm, idiotyzm. Naprawdę. Ja cię kręcę. No ładnie, no czekamy sobie teraz na grupę na Magułę, widzowie. No jakby, no jestem trochę podjarany tym, co się stało, bo no, no beka. Jestem, no troszkę jakby... Troszkę zaskoczony, troszkę zdziwiony. Dobra, rozdajmy błogosławieństwa. Może tutaj chłopaki... Chłopacy będą chcieli. To do-, rozdajmy błoga. Eee, może komuś się przyda. No widzę, tutaj część już akceptowała. Pokczampik. Dobrze, dobrze. Eee, dobrze, widzowie, to czekaj. No poczekamy sobie, poczekamy sobie na grupę. Dobra, widzowie, bijemy Magułę i mamy, o proszę, Hero Unii i czapeczkę Unii. Ej, ogólnie powiem wam, widzowie, spadły naprawdę bardzo przyjemne loty. Yy, co się złapie, to się złapie. Zobaczymy. Zobaczymy, co się złapie, to się złapie. Jakiś Unii wpadnie, to spoko, Herko wpadnie, no to jeszcze lepiej. Nie no, dalej jestem trochę zszokowany, że złapałem tą czapę na P W, jakby no, no X D, no. Cóż, cóż ja mogę powiedzieć. Yy... No, teraz będziemy sobie bili przyzywacza demonów. I przyzywacza demonów i zobaczymy, co tutaj nam wypadnie z przyzywa, ale jakby widzowie, szczerze, tak clickbaitowy tytuł już mam na odcinek, zero procent na legendę, a i tak złapałem. X, i, i przy tym takie duże X D. No widzowie, powiem wam tak, no pokczampik, pokczampik. Pijemy sobie tego przyza, zobaczymy, co spadnie. Proszę bardzo, spadły dwa heroiki, które możemy złapać i tutaj tarcza na maga. Jest mag w grupie, z tego co widzę. Dobra, a nie, nie ma grupy. Okej, a to trochę skopałem. No nic, może, może się poszczęści, <laughs> może tak czy siak złapiemy yy, tą tarczkę heroiczną. Może.
Kto wie, kto wie. No i przechodzimy sobie teraz na, na Teskę. Przechodzimy sobie teraz na Teskę i zobaczymy, co nam z Teski spadnie. No i później oczywiście standardowo kolosiki. Później standardowo kolosiki i zobaczymy, co z kolosików nam wypadnie. No i widzowie, chyba będziemy bili tą Teskę. Chyba tutaj nikt więcej do nas nie przyjdzie. Zobaczymy, co wypadnie z, teza, z testa Lipoca. Bardzo ładny tytan swoją drogą. Potężny sztylecior, serducho wykrojone. Pokczam, pokczamp. No zobaczymy, zobaczymy jak tutaj pójdzie, przebiegnie cała walka. My tutaj z Kodoksem we dwójkę na ostatniej linii. Dwóch magów, także jest pokczamp, woj i tanc, także no nie powinno być tragedii. Przydałby się jeszcze palek jakiś do dania aury i wtedy już by był w ogóle pokczamp totalny. Eee, dobra, dajmy sobie tutaj błyska, jeśli da radę. Weszło, weszło, no i elegancko, bardzo fajnie. Fajnie by było też, jakby majestatyczny Szymon nam się tutaj nie, wywo- nie wywójczył za szybko, albo w ogóle, żeby się nie wywójczył. dwadzieścia trzy procent H P, także jest szansa, że przeżyje tą batalię z Teską. dziewięć procent, dajcie mu jakiegokolwiek leka, choćby piętnaście procent. No i niestety się wziął i chłop wywójczył. No i co nam spadnie w tym biciu Teski? Oto jest pytanie. No dwa błoga i jeden tepek, czyli no nic ciekawego i nic dobrego. Także wskakujemy sobie od razu. Yy, wskakujemy sobie od razu na Drakolisza i czekamy, aż będzie pełna grupka, żeby stoczyć kolejną jakże zaciętą batalię. No i chyba będziemy bili, widzowie, tutaj yy, Drakolisza takim składem. Chyba, chociaż nie, brakuje tutaj. O, dobra, już leci Kartil, także... Yy, no, zaraz będziemy bili. Zaraz będziemy bili i zobaczymy, czy jest to szczęśliwy dzień rzeczywiście dla Jupitera i czy wypadnie tutaj coś, coś dobrego. E, czy wypadnie tutaj coś rzeczywiście dobrego. Chyba nie ma co czekać. Chyba nie ma co czekać, wal to po prostu. E, bo, bo kurczę, czas ucieka, pieniądz czeka. E, i co nam spadło? No niestety dla nas unikatowe błogo, które jest totalnie useless. E, więc przechodzimy sobie na łowcę. No powiem wam, widzowie, że no taki odcinek, którego bym się nigdy nie spodziewał. No potężny, potężny drop. Pancerny hełm Tanrota. Złapany przez Jupitera. No nic, no trzeba gdzieś tutaj go w ładne miejsce umieścić. O, to tutaj sobie to wywalimy, tu pieska przesuniemy. No i damy ten, yy, damy ten hełmik tutaj. <laughs> S.
No, pogchampik totalny. I wchodzimy sobie na Draco. E, wchodzimy sobie na Draco. Aha, okej, czyli się jednak grupa rozsypała, czyli jednak sobie nie wchodzimy. E, o, teraz już sobie jednak wchodzimy. Tak? Tak. No trochę iks de. Troszkę iks de, dobra, czyli tu mamy leczenie w walce. Czy stąd możemy sobie coś stąd wywrócić? Te wy... Z wywołania aukcji. No, myślę, że to jest itemek, który możemy sobie tu przełożyć na spokojnie. I tutaj wtedy to sobie poprzekładamy, tak, i to leczenie w walce niech wróci tutaj. O. Nie, to żeby było obok siebie, tak? No, niech będzie tak. No ładny, ładny hełmik, nie powiem, będzie tutaj nam towarzyszył przez pewnie długi, długi czas. Aż przez chwilę korciło mnie, żeby nie zmienić prof, z, z Boże, żeby nie zmienić, żeby nie wbijać jakiejś innej profki na trzysetkę, ale nie, jest to bez sensu. Tutaj mamy łowcę trzysta dwudziestego, ładnego, potężnego, fajny hełmik. No cóż, no trudno się mówi, że nie złapał tego żaden palwoj. Eee, no cóż, no życie, życie, życie. Tak to już, ee, tak to już niestety bywa. Mm. Tak to już niestety bywa. I chyba czekamy na kogoś jeszcze. Ktoś tu do nas idzie? dwa, cztery? Chyba nie. Chyba to jest skład, którym będziemy bili. Draco Lisza. F K. I co nam spadnie? Oto jest pytanie. Yy, dajemy sobie... Mamy tepka na smocze skalisko, czyli no nic ciekawego niestety nam nie wypadło. Dobra, grobowiec seta. Tutaj sobie od razu walniemy, walniemy secika. I po seciku sobie skoczymy na... A, Furiona nie ma niestety. No trudno. Furion niestety zbity, ale to... Ale to nic, ale to nic. I tak sobie tam postać odstawimy. Tutaj, ok. Jeszcze sobie leknijmy. Super. No i dobrze, dobrze, dobrze. I teraz przechodzimy sobie na dwieście dziesiątkę, gdzie będziemy bili Lulukawa. Tak jest. No i widzowie, przyszła pora na Lulukawa. Bijemy sobie i mamy z niego tepy do przysiłka Walmirów. A tutaj ładna zbrojka spadła. Congratulation, congratulation. I, i cóż mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że wracamy sobie na Ingotię prawilną moim e, tropicielem. Jak żeby inaczej. Tutaj zwykły pierek. Przerogujmy od razu na trzysetkę, gdzie tutaj czeka na nas Furion. Tak na dziewięćdziesiąt pięć procent jest i on. Witam serdecznie gracza. Siup. Dał drogocenne kryształki. Podziękował. No i cóż, cóż mogę wam widzowie powiedzieć. Jest możliwość, duże prawdopodobieństwo, że znajdzie się grupa na, Na Arachina, ale to zobaczymy. O, dostaliśmy dwa unikaty. Akurat spoko, bo unikaty dobre pod ulepszanie do expa. W razie, w razie czego, ewentualnie też takie, którym można poulepszać inne itemki, tak? No czapka naszej zawsze, zawsze spoko. Czy mamy tutaj te pana sztonie? No mamy. To chyba zaraz się tam przejdziemy. Jeśli nie będzie Arachina oczywiście. Dobra widzowie, logamy sobie tutaj na, na Furiona. Bijemy go na szybkości. I wracamy na... Na... Na Vapora. Boże, nie na tą postać. Wracamy na dwa siedem jeden i lecimy na Vapora, przy którym już w sumie jesteśmy. Ale na chwilę zlogaliśmy, bo tutaj brakło nam jednej osoby. Dobra, już chyba jest wszyscy, wszyscy są, chyba tak, chyba wszyscy. I zobaczymy, co nam spadnie ciekawego z Herosa. A czyli jednak nie wszyscy. Mhm. A respem już dwie dwójki, Borgo i Ogr. No i fajnie by było sobie na nie lognąć. I to tak w miarę sprawnie. No nie powiem. Dobra, Tumur tutaj się tepnął. No jeszcze Mohambi idzie. No ale chyba Mohambi ma kamyk, z tego co mi się wydaje. Gdzieś tutaj na bagna. Tak, taką mam przynajmniej nadzieję. Bo nie powiem, chciałbym już lognąć na te dwie dwójki, no bo tak jak ogr to jeszcze, ale na byczka. Na byczka to bym sobie chętnie już lognął. Bo im szybciej człowiek zbije byczka, tym więcej bić byczka zrobi. Taka prawda? Taka prawda. Więc... Dobra, jest tutaj. Okej. Także no, zaraz będzie bitka. I think. I zobaczymy, co nam wypadnie z Herosa. Z potężnego Herosa. Mam nadzieję, że no coś, coś ładnego, coś kolorowego. Yy, klepa na Palawoja. Więc zobaczymy, co spadnie. Ziup. I mamy... Wola Boga, łobaben. Czy jest jakiś tropiciel? Nie ma. O, dobra, koks. To może uda się złapać. Może uda się złapać taką razą. I no nie udało się. Także logamy sobie z powrotem szybciutko na dwójeczki. Na szybkości, na szybkości. No. I cyk, byczek. No niestety pusty. No wie, wiecie widzowie, nakazaliśmy tyle na siebie czekać, no to się obraził trochę byk. Zobaczymy, czy chociaż ogr tutaj nam czy cokolwiek, cokolwiek. No dał, strzały. Strzały, super. Superancko, po prostu superancko. No i widzowie, dobra, mamy tutaj czarującą Atalię, którą sobie bijemy. Wychodzi na to, że solo, także ziup. I mamy mm, Rubin Atalii. Heroik, także Nie ma tragedii. Można powiedzieć, że no, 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 no nie ma tragedii. Nie ma tragedii. A teraz sobie polecimy za braciszkiem, bo ma dwadzieścia minut, także zobaczymy, czy może gdzieś się czai. No i widzowie, tak jak mówiłem, tak też zrobiłem. Znalazłem braciszka i będziemy walić go sobie. E, zaklepujemy oczywiście standardowo czapeczkę, klikamy i mamy Hero i Uni. I fajnie, mieliśmy w końcu możliwość złapać zlotane i można powiedzieć zasłużone herko. Fajnie, fajnie. To jeszcze sobie zbijmy ogra, tak na dopełnienie i ziup. No niestety tutaj nie oddało. Ale no, tu oddało. Widzowie, mamy pięknego Bożego Kapłana, klepiemy i mamy, proszę, Hero i Uni. Spróbujmy sobie złapać to Hero. Eee, zobaczymy, czy wpadnie dla youtubera, co znalazł Herosa. No należałoby się. Należałoby się za, no, za znalezienie choćby. Choćby to już jest dobry powód. Dobra, lecimy sobie na kwiatki. E, no oczywiście ukradzione. E, rozwiązujemy grupę. Ziup. Sprzedajemy wszystkie śmieci. E, I polecimy sobie jeszcze za dęborożcem. Tak w sumie teraz kilka herosków się znalazło, no to pewnie dęborożec też będzie stał. Mam taką nadzieję przynajmniej. No i co? Po dęborożcu może coś jeszcze by się przeszukało? No zobaczymy, zobaczymy. Najpierw ten dębek i później czas pokaże. No i widzowie, mamy szukanego dęborożca. Bijemy go sobie we dwójkę. Podobno, podobno Turka oddaje lepszy lot. Także cykamy go sobie, cyk. Teraz podwójny, diamentowa, tutaj rozpraszający, błyskawiczny się załadował i podwójny znowu, krytyczny, rozpraszający, diamentowa i kończymy podwójnym? Ta jest, no i mamy hero broń na tanca, czyli chłop nam dziabie brońkę. Eee, tak wyszło. Dzięki, dzięki za, dzięki za bićko. Dzięki za bićko. E, I logamy sobie na Furiona od razu. Jest i Furion. I logamy sobie o nim, po nim od razu na Borgorosa, który również powinien stać. Później logamy na Ogra, który również powinien stać. I na koniec logniemy sobie na e, Cerasusa i Chryzie. No i pozostanie mi tylko gdzieś ustawić tego dwa siedem jeden e, i prawdopodobnie zostanie on postawiony, o proszę, Heroic. No i gituwa oddało nam za e, tego dębka, także jest okejka. E, także no, no, no. Pozostaje nam tylko gdzieś ustawić dwa siedem jeden i prawdopodobnie będzie to pancerny Mad Dog. Tak mi się wydaje. Jest i Cerasus, bijemy tutaj zwykłe buciki tylko. No, trzeba odświeżyć gierkę. E, zwykłe buciki tylko.
Eee, coś tutaj, no ostatnio w ogóle takie fajne przejście mi się zrobiło z Chy-, na Chryzi i Cerasusie. Zrobiłem trzy przejścia i spadły trzy heroiki, nie? Dwa z Cerasusa, jedno z Chryzi, tak? To z Cerasusa te dwa. Tak mi się wydaje, że to i to jest z Cerasusa. Znaczy ten mieczyk na pewno, ale ten też mi się wydaje, no i to z Chryzi, to akurat jestem pewny, że Chryzi. Yy, to Herko. No, także coś tam oddały dwójki. O i proszę, unikatowy potek jeszcze. Dobrze, dobrze. O kurde, ale zaskoczył. Dziękuwa bardzo, ziksował mi to Herko. No musiał ziksować, no chyba że nie miał miejsca w E Q, ale raczej ziksował, bo tak to by pewnie jakiegoś potka lub unikat zniszczył, żeby sobie złapać Herko. Także no kurde, dziękuwa. Dziękuwa, ja to szanuję jak najbardziej. E, fajnie, miło. I teraz pójdziemy na Dendroculusa w takim wypadku. Zobaczymy, czy stoi. Powinien stać, bo nie widzę go tutaj na e, logu klanowym. Nie widzę go, żeby był. E, więc powinien stać Dendroculus e, i wtedy go sobie zbijemy. No dokładnie. No i cóż nam wypadnie? Wypadnie nam z trzy zwyklaczki. No dobra, możemy sobie tutaj z braku laku postać troszkę. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No legenda fajna, <laughs> dziwna. W ogóle dziwna sytuacja, ale już no wszystko jest ogarnięte. W sensie no jakby wyjaśnione co i jak. Bez, no jakby no nie, nie ja tutaj <laughs> zawiniłem. Także jeszcze raz wam dziękuję za obejrzenie, widzowie, tego odcinka. No mam nadzieję, że zostawicie srogą liczbę łapek pod tym odcinkiem, bo no coś takiego się nie zdarza często. Jupiter się postarał. Jakby no nagiął czasoprzestrzeń i wszelkie prawa fizyki i inne logiki. Także trzymajcie się, komentarz, łapka ma być. Jak nie będzie, to to będzie mi bardzo przykro. Nara!